Witaj w kolejnym dniu naszych zmagań. To już 18. dzień zmagań adwentowych, czyli 18. dzień Twoich prób przygotowania się do tego największego spotkania, spotkania z Twoim Panem. Wczorajszy dzień to był dzień być może trudny dla Ciebie, bo postanowienie postu, jałmużny czy modlitwy to jest postanowienie, w którym musisz wymagać od siebie, wymagać duchowo. Ale to post, jałmużna i modlitwa prowadzą nas, nasze serce do gotowości spotkania z Panem, z Panem, który jest miłością. Prawda o Królestwie Bożym to prawda o wielkim miłosierdziu Boga. Każdy z nas przecież jest grzesznikiem i każdy z nas potrzebuje się nawracać. Dziś Słowo Boże mówi: błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Słowo, które mówi bardzo mocno o zaufaniu. O zaufaniu, które jest kluczowe w miłosierdziu Bożym. Pomyśl chwilę i zadaj sobie takie pytanie. Ile razy zwątpiłeś w Jezusa? Co powodowało, że wątpiłeś? Może twoja modlitwa właśnie. Prosiłeś Go o coś usilnie, a On milczał. Warto sobie zadać to pytanie. Dlaczego zwątpiłem? Dlaczego nie ufam? Zadanie na dziś jest dosyć proste. Powiedz przy każdej sytuacji, jaka cię dzisiaj spotka. Może to będzie jakaś trudność. Powiedz: Jezu, ufam Tobie. Powtarzaj to dziś jak najczęściej. Przy każdej możliwej okazji. Powtarzaj w duchu, w sercu. Powtarzaj słowami. Jezu, ufam Tobie. Ta krótka modlitwa jest kluczem do Bożego serca. Kluczem właśnie do Jego Królestwa. A On już jest blisko. Zaufaj Mu. Panie, obdarz proszę moje serce taką łaską zaufania Tobie. Napełnij moje serce ufnością, wiarą w Twoje miłosierdzie, w Twoją obecność. Tak, żebym mógł przyjąć Ciebie z otwartym sercem. Żebym rozpoznawał też ten czas, kiedy Ty przychodzisz.
Daj mi, Panie, ufać. Amen.